Na pewno uważam, że rozgrywki w takiej formie, jak są przeprowadzane tutaj przez KOSM 3x3, jest to bardzo dobra okazja do tego, żeby przede wszystkim sprawdzić swoje umiejętności, ale też podnosić swoją decyzyjność, jeżeli chodzi o grę 1 na 1, w związku z tym, że bardzo, bardzo szybko się tutaj gra w 3 na 3. W związku z tym ta decyzyjność musi być podejmowana równie szybko, w zależności od tego, jaki jest wynik. Bardzo fajnie na pewno ma wpływ na to, że trenerzy nie powinni podpowiadać tutaj, bo tak naprawdę możemy sprawdzić my jako trenerzy, obserwując gdzieś to z boku i nie wchodząc w ich sposób gry i sposób myślenia, jak rozwiązać dane sytuacje na boisku, to myślę, że jest to bardzo, bardzo korzystne. Odnośnie tego, że dziewczyny same są zmuszone. Wielokrotnie w grach 5 na 5 dziewczyny podejmują decyzje sprokurowane, można powiedzieć, przez trenerów, a tutaj jednak trzeba podejmować decyzję samemu i samemu cała czwórka bierze odpowiedzialność za to, jak wygląda przebieg meczu, jak wygląda wynik końcowy, no i jak wygląda styl. Dziękuję, pozdrawiam.